W świecie pełnym hałasu, płytkich idei i przekonania, że wszystko jest względne, coś się dzieje, a prawie nikt o tym nie mówi. To ciche przebudzenie tysięcy młodych ludzi w Stanach Zjednoczonych i Europie, którzy wracają do Kościoła katolickiego. Nie dla pokazów, nie dlatego, że jest to popularne, ale dlatego, że naprawdę tego pragną. Pragną prawdy, pragną Chrystusa. Raport Fox News pokazał zaskakujące liczby. W miejscach takich jak diecezja Fort Worth w Teksasie, liczba osób stających się katolikami wzrosła o ponad siedemdziesiąt procent w ciągu zaledwie jednego roku. Kim są ci nowo nawróceni? Młodzi ludzie, studenci, ludzie pracujący, ludzie, którzy są zmęczeni poczuciem pustki, strachu i braku sensu. Szukają czegoś, czego świat nie może im dać. Eucharystii, spokoju, piękna, krzyża. I to nie dzieje się tylko w Ameryce. W Anglii tradycyjny katolicyzm cicho rośnie w siłę. We Francji pielgrzymka do Chartres gromadzi dziesiątki tysięcy młodych ludzi, którzy przez trzy dni wędrują, śpiewają, spowiadają się i modlą do Boga. W Hiszpanii kościoły, w których odprawia się tradycyjną mszę, są pełne młodych ludzi. Doroczna pielgrzymka do Covadongi gromadzi kilka tysięcy wiernych, głównie młodych, którzy chcą wzrastać w miłości do Chrystusa. W całej Europie trwa ciche przebudzenie, a w Afryce katolicyzm rośnie z niesamowitą energią i pasją. Co łączy tych wszystkich młodych ludzi? Nie chcą letniego kościoła, ani lekkiej wersji, ani takiego, który próbuje dopasować się do świata. Chcą wiary takiej, jaka zawsze była, ognia Ducha Świętego. Są bowiem zmęczeni nowoczesnymi sposobami, kościołem, który czasem zachowuje się bardziej jak organizacja non-profit, powtarzając w kółko to samo przesłanie o środowisku, byciu otwartym na wszystkich i te same puste frazesy o lepszym świecie. Co ciekawe, to przesłanie jest rozpowszechniane przez biskupów, księży i teologów, którzy głoszą o Kościele globalnym z rozmyłą, płytką wiarą, która nie ma głębokich korzeni, bez kultu i duchowej tajemnicy. Są zajęci tworzeniem Kościoła, który nie pomaga ludziom zmieniać się na lepsze, ale tylko ich bawi. A jednak Bóg nie może zostać pokonany. Z czasów naznaczonych zamętem, niejasnymi ideami i uleganiem światu powstaje nowe pokolenie. Młodzież katolicka, która jest wierna, oddana Eucharystii, chętna do dzielenia się wiarą,